W naszym przedszkolu, tak jak co roku, organizujemy wewnętrzny konkurs piosenki przedszkolnej, w której występują chętne dzieci. W tym roku trochę zmieniliśmy zasady, bo zaproponowaliśmy, żeby to rodzice wytypowali dzieci, które ich zdaniem powinny wystąpić w tym konkursie. Dzieci są w wieku od 3 do 6 lat, gdzie trzylatki wystąpią grupowo, tak symbolicznie. Piosenki były dowolne i repertuar jest naprawdę szeroki. Są to piosenki o zwierzętach, o wiośnie, o dinozaurach, więc repertuar taki typowo dziecięcy. Nagrody, jak co roku, staramy się, żeby były atrakcyjne dla dzieci. Przede wszystkim są to przepiękne dyplomy, ale też nagrody zasponsorowane przez panią dyrektor dla pierwszych 3 miejsc i dla wszystkich dzieci są też upominki. Są to książeczki, bryloczki, gumki dla dziewcząt, to w zależności, czy to będzie chłopczyk, czy dziewczynka.
Łzy na policzkach, a w główce marzeń sto. Lecz kocham ją najbardziej ze wszystkich moich lal. Choć nie ma długi chłopek, zabiorę ją na bal. Zuzia, laska nieduża, płaszczyk za krótki, zbyt duże butki. Fartuch biały z kieszonką, w kieszonce słodko, a w główce marzeń sto.